Witam Was, kochani, serdecznie. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze się czują po szampańskiej zabawie sylwestrowej, kochani. Szczególnie witam szóstki, numerologiczne szóstki. Kochani moi, oczywiście dziękuję za subskrypcję, komentarze, łapki w górę. Zapraszam do słuchania kolejnych odcinków na moim kanale. Kochani, szóstka jest takim głosem, można powiedzieć, rozsądku w każdym towarzystwie. Jest człowiekiem niezwykle wyważonym i poukładanym. Można powiedzieć, że nie ma osoby lepiej wychowanej od szóstki. To taka urocza osóbka, zawsze przepełniona współczuciem, a przez to dbająca o dobre samopoczucie wszystkich ludzi, z którymi spędza czas. Słuchajcie, dla szóstki najodpowiedniejszą rolą jest bycie opiekunem, moi drodzy, dbającym o innych ludzi. Ta rola jest wręcz idealna dla każdej szóstki, która bardzo ceni sobie możliwość wspierania innych w ich problemach. Poświęci niemal każdą chwilę, by wysłuchać każdego ze swojego otoczenia. Ale to nie jest wszystko. Szóstka także aktywnie działa na rzecz innych ludzi, często w efekcie zapominając o własnych potrzebach. Bardzo ważna dla szóstki jest rodzina. Jest to taka numerologiczna szóstka jest rodzinna. Ale nie tylko dlatego, że z natury jest taką romantyczną idealistką i wierzy w ogromną wartość podstawowej, jak to się mówi, komórki społecznej. Dla szóstki najbliżsi są po prostu najważniejsi na świecie. Nie ma nic chociażby, co mogłoby chociażby się z nimi równać. Nie mówiąc już o przerośnięciu ich wagi. Moi drodzy, no ale numerologiczna szóstka ma tendencję do przywiązywania się z ogromną siłą do osób, które obdarza miłością, tak? Zdarza się, słuchajcie, że popada w skrajności i przekracza granice zdrowego rozsądku. Bardzo często jej się to zdarza. Poświęca się wówczas bez reszty ukochanej osobie i no, ciężko przeżywa, gdy zostanie zraniona. Zresztą, kochani, tak bardzo boi się zdrady, że zawczasu podejmuje działania mające w założeniu przeciwdziałać takim sytuacjom. Szóstka staje się wówczas zaborcza, zazdrosna i emocjonalnie zachłanna, co też, kochani, jak wiemy, nie jest dobre dla związków. Więc tutaj akurat ta skrajność nie jest taka na plus u szóstek. Ale nie da się ukryć, że szóstka wymaga odpowiedniej dozy miłości. Pragnie być kochana, ale też sama hojnie obdarza innych uczuciami. W dodatku, moi drodzy, ukochane osoby otacza taką, można powiedzieć, anielską opieką, starając się w miarę swoich możliwości przychylić im nieba. Możemy powiedzieć, moi drodzy, że to prawdziwa obsesja szóstki, tak? Czy ta uczucia i troska o najbliższych to taka prawdziwa obsesja szóstek.
Numerologiczna szóstka charakteryzuje się również subtelnym rozsądkiem i spokojem ducha. Jej zachowanie jest doskonale wyważone i nastawione na to, by nikogo nie obrazić. Szóstka, moi kochani, nie pozwoli sobie na plotkowanie o tajemnicach drugiej osoby, ponieważ doskonale wie, jak bardzo mogłaby zranić tamtą osobę, tak? <clears throat> Jednak, moi drodzy, jedną z takich poważniejszych, można powiedzieć, wad szóstki jest to, że zazwyczaj stara się unikać zmagania z problemami. Są dla niej zbyt przytłaczające. Nie radzi sobie z analizowaniem sytuacji czy podejmowaniem takich przemyślanych decyzji, ale chodzi o problemy, które jej dotyczą, tak? Szóstka woli oddać te kwestie decydowania na przykład swojemu partnerowi życiowemu. Wtedy czuje się o wiele bezpieczniej i pewniej. Takie, można powiedzieć, moi drodzy, że <clears throat> najważniejszym symbolem szóstki jest opiekuńczość, tak jak już wcześniej wspomniałam. To właśnie ta cecha ma największy wpływ na życie szóstki. Liczba ta kojarzona jest też ze współczuciem oraz altruizmem. Dla osób będących pod wpływem wibracji szóstki pomaganie innym ludziom jest niezwykle ważne. Ja sobie, moi drodzy, przygotowałam dla Was takie, wypisałam słowa kluczowe, takie jak harmonia, sztuka, służba, opieka, rodzina, miłość, odpowiedzialność. Te słowa kluczowe takie dla szóstek. Podstawowym symbolem szóstki jest idealizm, natomiast działalnością opieku. Ona pragnie się opiekować wszystkimi, tak? Stąd też to zagrożenie ze skrajności w skrajność, tak? Może stać się nadopiekuńcza. Jakie są zobowiązania karmiczne? Mianowicie opieka nad innymi oraz określanie znaczenia więzi międzyludzkich. Takie wyzwanie dla szóstek to taka nauka asertywności oraz większej pewności w dążeniu do realizacji własnych ambicji. Powiązania szóstek z astrologią to, moi drodzy, bliźnięta, natomiast z tarotem to kochankowie. Ciało niebieskie Wenus, a kamień, który najlepiej, żeby szóstka nosiła przy sobie, który ją wspomaga energetycznie, to agat, opal. Dwa kamienie, tak, agat albo opal. Moi drodzy, szóstka jak każda inna osoba spod, chciałam powiedzieć, no, z innej numerologicznej rodziny, to posiada cechy pozytywne i cechy negatywne. I teraz uwaga, wszystkie cechy pozytywne to nie znaczy, że dana szóstka ma wszystkie cechy pozytywne czy wszystkie cechy negatywne. Wymienię teraz, moi kochani, cechy pozytywne szóstek. To zrównoważenie, towarzyskość, dominacja uczuć, uczciwość, ofiarność i takie poświęcenie dla najbliższych, rozwaga, roztropność, prostolinijność, Harmonijna współpraca z innymi ludźmi, łatwość przystosowania się, taka wielkoduszność wręcz, miłość, tak? Ale i odpowiedzialność, powaga, takie zdolności artystyczne również szósteczki posiadają i wrażliwość. Moi drodzy, natomiast cechy negatywne, które występują u szóstek, to nieczułość, słuchajcie, czyli zobaczcie, znowu skrajność, tak? Unikanie trudnych zadań, zachłanność, pesymizm, pozwala się wykorzystywać innym ludziom, takie lenistwo też, pasywność, komplikowanie sobie szczególnie życia wyimaginowanymi kłopotami, obsesyjność, hipochondria. No, przedkłada interes innych ludzi ponad swój i to chorobliwie można powiedzieć, co też jest cechą negatywną. Stara się kontrolować ukochaną osobę, czyli ze skrajności w skrajność, czyli jak założy sobie, że może być zdradzona, no staje, to znaczy osacza tą drugą osobę, tak? Osacza. Słuchajcie, no, ale jakie były te sławne szóstki, moi drodzy. Michael Jackson, Albert Einstein, między innymi oczywiście, <laughs> tak? Eddie Murphy, Thomas Edison, Lenin. Zobaczcie, teraz możecie sobie tak porównać, prawda? <laughs> Stephen King, Jessica Alba, Aleksander Dumas, wielu, wielu innych, kochani. Szóstka jako, a jeszcze zapomniałam wspomnieć, jak to ja, że no, obliczamy numerologię, czyli to obliczamy tą cyfrę, sumując wszystkie cyfry z naszej daty urodzenia. Jeżeli wychodzi na przykład 26, to sumujemy 2 plus 6, czyli ósemka. Czego się nie sumuje, to liczb mistrzowskich, chociaż są dwie różne szkoły, czyli 11, 22, 33 i wzwyż 44 się nie sumuje, ale jest też taka szkoła, że niektórzy sumują te cyfry, czyli w zasadzie wychodziłoby, że na przykład 33 jest również szóstką, tak? Ale to już zostawmy. Jako liczba przeznaczenia, no to słuchajcie, no, numerologiczna szóstka urodziła się po to, by sprawować opiekę nad każdym, kto jej potrzebuje, tak? No jest z natury altruistką i w zasadzie nie liczy za nagrodę, znaczy nie liczy, że dostanie nagrodę za swoją pracę, za opiekę nad innymi ludźmi, tak? Ale rodzina i partner życiowy są zawsze na pierwszym miejscu, w serce i umyśle szóstki, także tutaj naprawdę pielęgnuje ten cały związek, dba o dom, dba o rodzinę, tak? To zawsze praktycznie można powiedzieć, że dzięki szóstce rodzina tak dobrze się trzyma, tak? Szóstka także tworzy takie doskonałe właśnie warunki do umocnienia więzi między najbliższymi. Czyli pielęgnuje innych, tak?
Ale żeby poczuć się bezpiecznie w swojej skórze, szóstka potrzebuje pewnej takiej dozy rutyny. Czyli w ciągu życia wypracowuje sobie taki szereg, powiedzmy sobie, rytuałów, których stara się nigdy nie zaniedbywać. One są potrzebne szóstce do utrzymania pewności siebie i wiary w to, że dobrze postępuje. No oczywiście wszystkie nawyki są przez szóstkę budowane wokół wartości rodzinnych, tak? No jest ona też wielkoduszna, więc zazwyczaj rozumie ludzką naturę, dzięki czemu wie, jaką zastosować metodę w celu uzdrowienia czyjegoś życia. Szóstka zdaje się odnajdywać właściwe, sposoby, taki jakiś, można powiedzieć, naturalny, magiczny sposób, tak? Przychodzi jej to łatwo. Zawsze wie, co jest akurat potrzebne, żeby jej pomoc okazała się skuteczna, tak? Także tutaj faktycznie posiada ten dar. Moi drodzy, no ale bezsprzecznie jest to też jakby ta sukces szóstki. Szóstka może odnieść sukces, no znowu polski. <laughs> Szóstka może odnieść sukces przede wszystkim w zawodach wymagających pracy w grupie lub polegających na pomaganiu innym, tak? Że powinna przy tym też pamiętać, żeby nie pozwolić innym dyrygować samą sobą, bo tutaj często, gęsto ta szóstka zapomina. Ale to właśnie może okazać się zgubą dla szóstki, tak? Bo ta nadmierna szlachetność, która w efekcie uczyni ją jakby, można powiedzieć, niewolnicą innych ludzi. No, kochani, nie oszukujmy się, bezinteresowność jest piękną cechą, lecz często wykorzystują tą bezinteresowność przebiegłe osoby, tak? Chcą w ten sposób odnieść korzyści i nie cofną się przed niczym, w związku z czym dana szóstka jest jakby podatna na tą manipulację, tak? Moi drodzy, harmonię w rodzinie liczy się dla szóstki najbardziej ze wszystkiego. Szóstka, kiedy ma harmonię w rodzinie, to zawodowo płynie, można powiedzieć, tak? Szóstka też, słuchajcie, zachowuje się <laughs> często jak swatka. No, dlaczego? Dlatego, że angażuje się w życie uczuciowe innych i stara się pomagać im w wyborze odpowiednich partnerów. Trzeba jednak, kochani, zauważyć, że nie każdy traktuje ową pomoc jako coś pozytywnego, tak? No, szóstka zapewne nieraz usłyszy, że jest wścibska i powinna pilnować swojego nosa. Bardzo ją to boli, no ale brnie w to, tak, żeby pomagać innym, także no jest to jakby jej natura. Na naturę nic nie poradzimy, tak? Moi drodzy, co ciekawe, szóstka no, nie ma większego problemu ze zdobywaniem pieniędzy. Można by pomyśleć, że skoro poświęca się przede wszystkim wspieraniu innych, to sama będzie chodziła zaniedbana. No, nic mylnego. W jej przypadku prawo przyciągania działa wyśmienicie, słuchajcie.
Dostaje od wszechświata to, co sama daje temu wszechświatowi, tak? Pomaga ludziom, a w zamian za to los jej sprzyja, ciągle podsuwając jakieś świetne okazje do zarobku, tak? W miłości również szóstka ma szczęście, kochani. To dobrze w sumie, ponieważ nie jest w stanie funkcjonować bez ciepłego, pełnego radości związku oraz poczucia takiego emocjonalnego bezpieczeństwa. Miłość dla szóstki jest takim fundamentem całego życia. Ona rozkwita, tak jak powiedziałam. Jeżeli ma tą harmonię w domu, w rodzinie, to ona po prostu zawodowo płynie, tak? Czyli podsumowując, życie rodzinne dla szóstki jest najważniejsze. Ale w skrytości serca szóstka marzy jednak o czymś jeszcze. Tak, chciałaby wieść takie luksusowe życie, prawda? Dostatek bowiem kojarzy jej się z bezpieczeństwem nie tylko swoim, ale i rodziny, tak? Przy większej liczbie osób nawet tak zwyczajna rzecz jak święta, wiecie, drodzy kochani, Bożego Narodzenia to nie lada wyzwanie, tak? <laughs> Więc dobre finanse na pewno się przydadzą. Myślę, że nie tylko szóstkom. Czyli tak, świetny towarzysz zabaw, zorganizuje każdą imprezę, taki opiekun rodziny. Często niestety zapomina o samej sobie ta szósteczka, tak? Niestety też daje się wykorzystywać nieodpowiednim ludziom, tak? Którzy manipulują tą szósteczką, no bo jak zauważą, że ona jest taka pomocna, słuchajcie, oddana, przyjacielska, empatyczna, uczuciowa, no to wiecie, moi drodzy, jakie jest życie. Natrafiamy w tym swoim życiu na takie osoby, co też jest lekcją dla nas wszystkich, ale i szczególnie dla szósteczek. No cóż, kochani, jeszcze raz serdecznie dziękuję za subskrypcję, komentowanie. Zapraszam, moi drodzy, na mój kanał. Przejrzyjcie sobie chociażby horoskop na 2022 rok. I cóż, do usłyszenia wkrótce.